Siema widzowie, ogólnie to ten odcinek chciałem już zrobić tak przed świętami, ale no niestety ze względu na mój zakaz na wrzucanie treści do internetu, nawet zrobiłem z tego odcinek, jeżeli nie wiecie, o co chodzi, no to niestety tego nie wrzuciłem, bo nie mogłem wrzucać filmów przez w sumie prawie 2 miesiące, ale już jestem, także o co chodzi? Dzisiaj poprzeglądamy sobie memy tradycyjnie. Nie będą to zwykłe memy, bowiem będą to memy zimowe i miały być memy świąteczne, ale w sumie stwierdziłem, że teraz jest już po świętach, więc będą takie memy po prostu o zimie, o świętach, o Sylwestrze, o wszystkim. Także oczywiście subskrybujcie kanał, no i zapraszam do oglądania. Dobra, zaczynamy. Także mem numer pierwszy, 23 grudnia.
Zostaw to na święta.
26 grudnia.
Jedz, bo się zmarnuje.
No, powiem, że ja tam lubię sałatkę jarzynową, więc mi to nie przeszkadza, nie? Ogólnie to nie dziwcie się, że mnie te memy nie śmieszą, bo ja już je widziałem, jak je kompletowałem do tego odcinka, więc po prostu mam nadzieję, że was to będzie śmieszyło, ale i tak to mnie by nie bawiło, bo jakoś tak nie mam poczucia humoru, tak, jeżeli chodzi o memy i tego typu śmieszne rzeczy. Następny mem. Ktoś, opisz swój świąteczny nastrój jednym obrazkiem. Tymczasem ja. No, taki ten ponury nastrój. Tyle powiem. Mem numer 3. Jak rodzą się Polacy? O, pierożek. No, wiecie co. Niektórych przyniosą bociany, innych się znajduje w kapuście. A Polacy, no, w pierogach są, nie? Ja tam lubię pierogi, więc mi by to nie przeszkadzało. Dajcie znać w komentarzu, jakie są wasze ulubione pierogi, czy nie wiem, czy jakieś ruskie, czy na słodko. Ja osobiście chyba najbardziej to lubię z serem, takie wiecie, na słodko. Ale ruskie też są dobre mega, nie? Kiedy już trzecią godzinę lepisz pierogi, a końca nie widać. Łomatko, co mnie podkusiło? Ja nigdy nie lepiłem sam pierogów, chociaż mam taki plan, żeby może kiedyś ulepić. Zawsze albo gdzieś tam w restauracji, albo z paczki jem. Z Lidla, takie tam z zamrażarek, nie? Czy z lodówek. Więc dla mnie to nie problem. Ojcowie czekający na godzinę północ 1 1 stycznia, żeby móc powiedzieć: Ło, nie widziałem cię od zeszłego roku. No ja tak w szkole po nowym roku to do każdego gadałem, nie? Nawet do nauczycieli, więc to nie tylko ojcowie, Rejkel też. O, a propos Rejkela, bo ja jestem Rejkel, jeżeli jeszcze nie zauważyliście, nie? Chociaż to jest akurat kanał rejkel vlog, to zapraszam was na mój najnowszy singiel, nazywa się Biegniemy po swoje i dopiero teraz go promuję, bo przez prawie 2 miesiące nie mogłem wrzucać filmów, także dajcie mi jeszcze raz go ostatni wypromować. Jest dostępny na wszystkich platformach streamingowych, co by tutaj dużo mówić, motywacyjna piosenka, bardzo fajna, zapraszam.
Biegnę po swoje, nawet jak mnie bije pięciu. Chcesz ze mną zawalczyć, no to się nie krępuj, bo jestem wygrany i oddany sercu. Zawsze biegnę po swoje, a nie stoję w miejscu. Barki obciążone, no bo dźwigam na nich wszystko. Spełniam każde życzenie, jakbym był złotą rybką.
Jeszcze 363 dni do Wigilii, a wszyscy już mają choinki. <laughs> Stary, dobry żart, nie? Co prawda jeszcze trochę mniej zostało do Wigilii, bo mamy dzisiaj aktualnie, gdy to nagrywam, 10 lutego. Więc ile to tam jeszcze zostało? No w sumie prawie rok, ale to tam mniejsza o to, nie? Kebab świąteczny. No powiem, ja jestem wege, więc tam zbytnio nie jadam kebabów. Ale takiego makowca, czy co to tam jest, jakieś ciasto, to spoko, nie? Ale osobiście najbardziej chyba z wigilijnych ciast to lubię piernika, takiego przekładanego powidłami śliwkowymi. Jakby to jest takie dobre po prostu, nie? Jak ktoś nie lubi piernika, to nie wiem, czemu on tego nie lubi. Nawet robiłem odcinek Gotuj z Rejkelem, gdzie robiłem sobie piernika. Także jeżeli ktoś nie widział, to polecam sprawdzić. Gdzieś w karcie jest. Ktoś. I w końcu gdzie idziesz na imprezę sylwestrową? Moja impreza sylwestrowa. No powiem, że mój w sumie sylwester podobnie wyglądał. Tylko że miałem jeszcze dużo więcej słodyczy. I nie miałem herbatki, tylko miałem kole i piccolo. Jakieś tam petardki były puszczane, nie? No i w sumie tyle, jakaś muzyczka leciała, jakieś filmy. Nic ciekawego, nie? Mem numer, nie wiem w sumie już który. Jest 1997 rok i spadł pierwszy śnieg. No, co jak co, ale dywany się muszą wytrzepać, nie? Oj, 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 ale wszystko drogie, ale nie mam pieniążków, nawet na podstawowe rzeczy nie mam pieniążków. A więc kupię sobie fajerwerków za 200 ziko i puszczę je z dymem. Dobry pomysł. Ja niestety, wiecie, u mnie bieda w kraju, nie, no to jedynie za 6 dych sobie zamówiłem petard. Postaw wycieraczki mówili, to ci nie przymarzną mówili. No i co, źle mówili. Nie wszystkim można ufać, ale mi można ufać, że należy zostawić łapkę w górę pod tym odcinkiem. To jest godne zaufania tutaj polecenie. Typowe wyszukiwania w Google. Śrut, śrut do wiatrówki, śrut ołowiany, śrut diabolo, śrut do wiatrówek. Mróz minus 20, śnieg, silny wiatr.
Kalesony i polar.
No, kalesony zawsze wygrywają, nie? Odzież termiczna. Święta coraz bliżej, trzeba się sprężać. Powiem, że tak jak kiedyś jakoś tak aż tak bardzo nie lubiłem, to tak teraz polubiłem sałatkę jarzynową w tym roku na święta, że zjadłem sobie teraz taką po prostu. Kiedy zimą czekasz na autobus. No, ja tak codziennie mam, tylko że teraz jest akurat trochę cieplej za oknem. Czekajcie, nawet nie wiem, ile jest stopni, nie wiem. Może z 5 będzie? To nie ma aż takiego mrozu, nie? 4 stopnie u mnie jest aktualnie. Co ty wiesz o zimie? No, tutaj Taka fajna ściana śnieżna powstała, nie? Jakby fajne widoczki mają ludzie tutaj tym autokarem jeżdżącym. W ogóle miał być odcinek z tego, bo chyba wam jeszcze nie opowiadałem i w sumie z tego jednak odcinek nie powstał, ponieważ w lipcu zeszłego roku jechałem sobie do Czech na rowerze. I dlaczego to mówię? Bo wtedy z Ostrawy do Katowic wracałem Flixbusem. I wtedy właśnie jechałem autokarem, a to jest autokar, więc taki plot twist, nie? I jeszcze z Katowic jechałem do pewnego miejsca, ale to już tajemnica, dokąd jechałem, nie? Do domu, ale gdzie? No to wam nie mogę powiedzieć. Także no, miał być z tego odcinek, z tej wyprawy do Czech, bo w sumie tam ponad 100 km zrobiliśmy na rowerach, bo na rowerach wtedy jechaliśmy. Bo chyba nie wspomniałem, jeżeli ktoś nie załapał, no to na rowerach jechaliśmy. Tam ponad 100 km do Czech. No i miał być odcinek, ale w sumie nie zrobiłem z tego odcinku. Ale tam na dowód macie teraz jakieś filmiki czy zdjęcia, jeżeli kogoś to interesuje.
Taką sobie dróżką jedziemy od kilkunastu kilometrów. Sigmowo jest. Aktualnie już chyba pobiłem rekord życiowy. Bang, bang. To się nie kończy, to się dopiero zaczyna. Proszę Państwa, jesteśmy gdzieś pomiędzy nikąd. Dobra, jesteśmy już na czeskiej granicy. O. Jeszcze nam zostało z 15 km, jedziemy już od 5 godzin. Także no pozdrawiam, zrobiliśmy już z 60 ponad.
Proszę czekać, trwa ładowanie zimy. No, musi się tutaj załadować na 100%, nie? Ogólnie teraz takie ułatwienie w sumie wymyśliłem. W sensie, no nie jest to nic odkrywczego, ale dla mnie to jest ułatwienie, nie? Bo zawsze memy to ja czytałem z pamięci, nie? Co chwilę zatrzymywałem nagranie, żeby sprawdzić, jaki jest tekst na memie, żeby po prostu wam to przeczytać, nie? A teraz normalnie na laptopie sobie oglądam, tutaj mam przesłane i wszystko gitara, nie? Bo jakby ja nie przeglądam Instagrama czy coś, ani Facebooka, tylko sobie to wcześniej zorganizowałem. Dlatego się nie śmieję. Mem numer kolejny. W Sylwestra nie piję, nie, nie piję. Mało. W sensie, że nie piję mało, nie? Że dużo. Ja jedyne co piłem w Sylwestra to tam piccolo, nie? I kolkę, także ja jestem dobry chłopak z dobrego osiedla. Kiedy nie znajdziecie chaty na Sylwestra? No co no, melanż musi być, nie?
Ale to i tak dziwnie, że im jest tak ciepło, w sensie jakby ja tam sobie morsuję, nie? Więc ja jestem tam zahartowany, powiedzmy. Ale gościu tutaj na imprezie jest w krótkim rękawku, ten w jakiejś koszuli, nie? Elegancko. No i to był już ostatni mem. Niestety, ale wszystko się kiedyś kończy. Oprócz dobrych cen na Rejkel Shop. W sumie dawno nie promowałem tego sklepu, bo nikt tam nie kupuje. Ale są tam fajne ciuchy. Jest na przykład taka fajna czapeczka. Więc jeżeli ktoś nie ma fajnych ciuchów, a chciałby fajne ciuchy, no to zapraszam. Są lepsze niż jakieś koszulki z kropa. I w dobrych cenach, przystępnych, nie? Także oczywiście, nie wiem, subskrybujcie kanał, piszcie w komentarzach, o jakiej tematyce byście chcieli mieć następne memy tutaj. I tradycyjnie pa, nara, cześć i czołem!